W ramach Wielkiej Trasy Śniadaniowej Radia ZET dziennikarze ogólnopolskiej rozgłośni zawitali do Łomży. Pracownicy naukowi i administracyjni oraz studenci Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży gościnnie wzięli udział w wydarzeniu. Podczas programu na żywo opowiadali między innymi o tym, jak przetrwali trudny czas przymusowej izolacji spowodowanej pandemią koronawirusa. Zapraszamy do wysłuchania materiału reporterskiego.
Proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy wręczamy specjalne śniadanie, specjalne śniadanie, którym miasto wyróżnia swoich mieszkańców. Dzisiaj Łomża wyróżnia uczelnię wyższą.
Jolanta Święszkowska, Państwowa Wyższa Szkoła Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży, rzecznik uczelni. Pojawiliśmy się na śniadaniu z Radiem ZET z prostego powodu. Jest pan prezydent miasta Łomży, podziękował nam za to, że w sytuacji, gdy wszyscy się bardzo baliśmy, gdy był sam początek ogłoszony stanu zagrożenia epidemicznego w Polsce, uczelnia nie odwróciła się tyłem miasta, ale wspomogła miasto, wspomogła między innymi powiatową stację sanitarno-epidemiologiczną w Łomży. Nasze studentki pielęgniarstwa uczestniczyły tam w wolontariacie. Przede wszystkim rozmawiały i uspokajały mieszkańców, tych mieszkańców, którzy przygotowywali się chociażby na powrót swoich bliskich z zagranicy. Wtedy, w marcu, kwietniu, była to bardzo, bardzo stresująca sytuacja. No wiemy, że drukowaliśmy też przyłbice ochronne, że uruchomiliśmy wsparcie psychologiczne dla mieszkańców Łomży, ale nie tylko te poważne rzeczy się zadziały. Zadziały się rzeczy także w przestrzeni bardziej luźnej i swobodnej. Zorganizowaliśmy juwenalia zdalne, a także nagraliśmy energetyczną piosenkę o uczelni.
Podczas śniadania Radio, Radia ZET chcieliśmy pokazać nasze miasto jako miasto młodych, energicznych ludzi,
Mówi prezydent Łomży doktor Mariusz Chrzanowski.
więc zaprosiliśmy do współpracy P W S I P. Dzisiaj pokazujemy, i to widać dzisiaj od samego rana, od siódmej rano, że przychodzą tutaj młodzi ludzie, pokazują, jak w Łomży im się żyje, są organizowane różnego rodzaju pokazy.
Michał Feliksbrod, dział eventów, firma Radio ZET. Słuchajcie, jesteśmy na kolejnym śniadaniu. To już jest e, trzecia edycja projektu Ósme Miasto. Częstymi mieszkańców miasta, pysznymi śniadaniami i wręczamy śniadania tym, którzy na to zasługują. Trochę jest, trochę jest tam po drodze z naturą, trochę z Piątnicą, która jest obok. Także chcieliśmy mieć miasto, które jakby jest kojarzone z naturą i chcemy dawać ludziom trochę uśmiechu, czyli najważniejszy posiłek dnia, jakim jest śniadanie.
Wlewamy ciasto na nasikarkę. dwieście pięćdziesiąt stopni, kręcimy kółeczka trzy. Teraz nakładamy porcję mascarpone. To się fajnie rozpuszcza.
Ja próbowałem, ale podeptałem trzy
Wyborny. Ja bardzo lubię śniadania wytrawne, więc takie dostałam.
Bardzo mi smakuje. Jem słodką pokusę. Jest naprawdę słodka, ale nie za słodka. Serek mascarpone jest po prostu cudowny i te świeże borówki. Jest, jestem po prostu w niebie.
Mm, I jem lekkie śniadanko z serkiem bez laktozy i jest naprawdę pyszne.
A jak cała inicjatywa? Co, jak pani ją ocenia?
Bardzo fajne miejsce i, i super, że mm, coś takiego dzieje się w Łomży.
Wiem, można obstawiać, można obstawiać. Ten jest większy, ten jest mniejszy, zobaczymy, kto wygra. Że większy? Nie, nie wiem.
Nazywam się Patrycja Faszyńska, jestem absolwentką Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Bardzo fajna, naprawdę. To też tak jednoczy ludzi jednak, patrząc na obecną sytuację epidemiologiczną, kiedy wszyscy są praktycznie pozamykani w domu, może już nie teraz, ale, ale jeszcze niedawno tak było. Jednak fajnie jest tak wyjść na miasto i zobaczyć ludzi, którzy razem ze sobą siedzą, śmieją się i, i jednak coś się dzieje.
Ewa Fiega, kierownik zakładu pielęgniarstwa. Myślę, że ciekawa inicjatywa, inicjatywa promująca nasze miasto i dająca nam możliwość promocji też naszej szkoły, zapoznania nie tylko mieszkańców, ale szerszego grona z tym, co dzieje się u nas w Łomży.